Hejka wszystkim, z tej strony Mario z Ostatniej Tawerny i zapraszam was serdecznie na kolejny materiał o motywach literackich w grach wideo. Bohaterami nie zawsze są ludzie, którzy akurat ratują świat. Bohaterami mogą być ludzie, którzy wprowadzają dobro na świecie, którzy pomagają innym i można zawsze na nich polegać. Ujrzymy ich różnych i w przeróżnych miejscach, czy to w komiksach, książkach czy filmach, a gry nie są od tego wyjątkiem. Również mamy wielu bohaterów i kilku z nich wam dzisiaj przedstawię, dlatego zapraszam i oczywiście przypominam, na dole znajduje się lista gier, w których mogą pojawić się potencjalne spoilery. Commander Shepard to jeden z największych bohaterów growego świata. Była to postać, która podjęła się zadania ratowania galaktyki przed niszczycielską rasą, jaką byli żniwiarze. Sam Shepard nie miał w pewnym sensie konkretnego wyglądu ani płci. Przed rozpoczęciem jego przygód mogliśmy wybrać jego płeć oraz wygląd. A nasz wojak nawet nie musiał być wzorowym bohaterem, bo mogliśmy kierować nim, wybierając ścieżkę tak zwanego renegata, który miał kontrowersyjne sposoby rozwiązywania problemów. Ale na pokładzie zawsze miał ludzi, którym pomagał i którzy sami z własnej woli poszliby za nim na samobójczą misję, co w sumie nawet się zdarzało. Galaktyka potrzebowała bohatera, a omawiana postać na pewno nim była. Nie trzeba być księciem z bajki, by ratować księżniczki z zamku i zostać bohaterem. Udowodnił to niniejszym Shrek oraz aktualnie omawiana postać, czyli Mario. Włoski hydraulik najwyraźniej znudził się przeczyszczaniem rur i jak usłyszał o porwaniu księżniczki Peach przez Bowsera, to rzucił wszystko i poszedł ją ratować. Tak rozpoczyna się większość przygód Mariana, ale jak wiadomo, czasami nieważny jest cel, a sama podróż. Zawsze chętnie pomagał napotkanym postaciom i nieważne, czy to był świat dwa D, czy kolorowa galaktyka. Mario nie tylko jest niesamowitym bohaterem, ale też świetnym golfistą, tenisistą i piłkarzem. Legenda głosi, że tajemnica jego siły znajduje się w wąsach. Prawdziwy bohater nie poddaje się nawet w najgorszych momentach, kiedy wszystko się wali i pali. A żeby coś naprawić, nie trzeba samemu wszystkiego robić. Wystarczy przynosić innym nadzieję. Takim bohaterem był Makoto Naegi z pierwszej Danganronpy. Mimo wpływu Monokumy, który niszczył morale wybitnej klasy, Makoto zawsze wierzył w ludzi i ani przez chwilę w nich nie wątpił, a kiedy robiło się gorąco i wszyscy decydowali się na poddanie, on motywował i skłaniał do działania. Może i brzmi to dość naiwnie, ale czy w obliczu utraty nadziei nie jest właśnie potrzebny ktoś, kto szczerze wierzy w dobro? Każdy z klasy naszego bohatera był w czymś mistrzem. Przez długi czas Naegi myślał, że jest po prostu największym szczęściarzem, który dostał się do klasy dzięki właśnie szczęściu. Ale nie, tak naprawdę był on największą chodzącą nadzieją, która pozytywnie wpływała na innych.
Dante, syn demona i człowieka, a przy tym wojownik oddany walce z demonami. Postawa i zachowanie naszego bohatera może budzić pewne obawy, w końcu bardzo często drwi sobie z przeciwników, a jego luźne podejście daje wrażenie nieprzejmowania się problemami innych. Co jednak nie jest prawdą, na Dantego należy patrzeć przez pryzmat jego czynów. Sam jego motyw walki z demonami, by pomścić swoją matkę, oddaje, jak bardzo Dante przejmuje się pewnymi sprawami, ale oczywiście tego nie pokaże, jest zbyt badassowy na to. Warto też zauważyć, jak przejmuje się swoim bratem czy towarzyszącymi mu osobami. Wiedział, że Lady zginie, próbując załatwić swoje sprawy z własnym ojcem, więc postanowił ją wyręczyć. Plus próbował zrobić wszystko, by pomóc swojemu bratu i jego obsesji na punkcie mocy. Dante był postacią zaprojektowaną tak, by imponował graczowi, a przy tym był prawdziwym bohaterem. Tutaj również ciekawostka. Wiecie, że projekt postaci Dantego zakładał, że nie ma palić papierosów, bo jest na to zbyt cool. Joker, lider fantomowych złodziei, ale nie został on bohaterem dzięki swoim mocom. Jeszcze przed ich odkryciem pokazał, że jest człowiekiem prawym. Widząc kobietę w niebezpieczeństwie, od razu rzucił się, by jej pomóc. Niestety, osoba, która zagrażała kobiecie, miała na tyle władzy, że heroiczny czyn Jokera został zmieniony w napaść, przez co nasz bohater miał duże problemy w społeczeństwie. Kiedy trafił do nowej szkoły, słyszał, jak inni uczniowie go obgadują i tworzą nawet plotki, że podobno zabił człowieka i jest chodzącym złem. Ale Joker się nie załamał. Mimo sytuacji, w jakiej się znalazł, dalej pomagał innym, czy to walcząc, czy to doradzając i słuchając innych, bo bohaterem nie przestaje się być pomimo przeciwności losu. I na koniec postać w zachowaniu dość podobna do Dantego, drwiąca z przeciwników i jakichkolwiek przeciwności Bayonetta. Oczywiście często bohaterka po prostu zajmowała się swoimi sprawami, nie zwracając uwagi na zwykłych ludzi, ale były wyjątki, kiedy nasza bohaterka stawiała sprawy innych ponad swoje. A dodatkowo zawsze przy walkach dobrze się bawiła, bo w końcu czy bohater nie może dobrze się bawić podczas pracy? I to wszystkie moje propozycje bohaterów w grach wideo. Warto zauważyć, że nie dałem tutaj pewnych oczywistości, jak na przykład Lara Croft czy Nathan Drake. Już wyjaśniam. Przy obu tych postaciach występował widoczny dysonans ludonarracyjny, czyli w prezentowanej historii, cutscenkach i tak dalej, ta postać jak najbardziej była dobra, ale kiedy przechodziło do gameplayu, to mordowaliśmy setki, jak nie tysiące ludzi, co trochę odstaje od bohatera. A wy, pamiętacie jakieś postacie z gier, które spokojnie można nazwać bohaterami? Jeśli tak, to piszcie ich w komentarzach. Mi pozostaje się z wami pożegnać i zaprosić do innych, fantastycznych treści na Ostatniej Tawernie. Jeśli materiał ci się spodobał, zostaw łapkę w górę i subskrypcję na dole, a my widzimy się w pozostałych materiałach. Hej!